Czyli rośnie skala firm, które mają coś atrakcyjnego, coś, co może być na tyle wartościowe, że te biznesy będą w stanie co najmniej rozważyć opłatę jakiegoś okupu dla przestępców. Dochodzi do takich sytuacji często ze względu na to, że pojawiają się te ograniczenia związane z budżetem i zasobami IT. Łatwiej nam jest, prościej i pewnie też taniej pozostać przy prostym urządzeniu, które zostało dostarczone, odpalone i działa. Zamykamy oczy, działa, więc okej, więc nie musimy nic więcej robić. Z reguły dopiero po awarii następuje jakaś refleksja lub rzeczywiście po ataku. Te dane, które są przetwarzane dzisiaj przez te systemy informatyczne, to jest szereg danych takich jak dane osobowe, jak dane biznesowe, dane finansowe. One dzisiaj bardzo często podlegają regulacjom prawnym i samo naruszenie tych danych, czy potencjalnie wyciek tych danych, on prowadzi też do konsekwencji innych niż konsekwencje takie w zamkniętym gronie pomiędzy przestępcami a przedsiębiorstwem.